Cześć, z tej strony Krzysiek Lis z Domowego Survivalu. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak pomóc bliskim być trochę bardziej przygotowanym na sytuacje awaryjne, na trudne czasy, w taki sposób, żeby oni nawet o tym nie wiedzieli do końca. Po prostu kupując im odpowiedni prezent. Zapraszam. Koniec roku dla mnie to jest zawsze taki moment zastanawiania się nad tym, co kupić najbliższym na gwiazdkę, bo gwiazdka obok urodzin, przynajmniej w mojej rodzinie, to było zawsze to święto, które świętowaliśmy najhuczniej, kiedy dostawało się, ale też i kupowało się bliskim najfajniejsze prezenty. Poradniki prezentowe na kanale mamy już dwa i ten materiał absolutnie takim filmem nie będzie. Nie będę tutaj tylko wymieniał jakichś rzeczy, które warto jest kupić i tłumaczył dlaczego. Chciałbym natomiast przekonać Was, żebyście tę okazję kupowania prezentów bliskim potraktowali jako taki sposób na to, żeby ich w jakiś sposób przygotować bardziej na sytuacje awaryjne, na trudne czasy, w taki sposób, który będzie dla nich najmniej inwazyjny. Oni nawet mogą nie wiedzieć, że Wy im w tych przygotowaniach pomagacie. Ja zawsze uważałem, że w interesie każdego z nas powinno być to, żeby nasze rodziny były dobrze przygotowane. Wiemy też, trzeba być realistą, że nie każdego da się przekonać. Nie możemy człowieka przekonać, żeby sobie zrobił zapas żywności, czy kupił filtr do wody, ale możemy mu kupić ten zapas żywności i kupić ten filtr do wody na gwiazdkę. Zacznijmy może od tego, co jest w moim odczuciu taką definicją idealnego prezentu jako takiego. Uważam, że to powinno być coś, co obdarowywany sam by sobie chętnie kupił, tylko mu szkoda pieniędzy, bo to jest najlepsza definicja prezentu. Coś, o czym człowiek marzy, ale zwyczajnie mu szkoda na to wydawać własne pieniądze. Może to być coś, co pozwoli mu spędzać czas przy swoim hobby, może to być coś, co jest mu bardzo potrzebne i co na pewno doceni, ale ważne jest to, żeby było to coś fajnego, atrakcyjnego, ale coś takiego, czego człowiek raczej by sobie sam nie kupił. To jest idealny prezent. Jeśli idziemy kluczem rzeczy, które mają pomóc w sytuacjach awaryjnych, to myślę, że to powinno być także coś, co najlepiej będzie przydatne na co dzień, a nie coś takiego, co człowiek sobie pomyśli, o, to mi się nigdy nie przyda, to ja to gdzieś tam schowam daleko, albo wyrzucę, albo pozbędę się tego, oddam komuś innemu na prezent. Nie, to powinno być coś, co będzie używane przez tego obdarowanego możliwie często. Jak zawsze, nowoczesny survival, kupujemy coś na sytuacje awaryjne, co pomaga również na co dzień. Fajnie, żeby to było coś, co ma odpowiednio dobrą jakość i posłuży dłużej, a nie zostanie wyrzucone, czy zniszczone, czy uszkodzone po pierwszym użyciu albo pierwszych dwóch użyciach. Pomysłów na konkretne prezenty jest oczywiście całe mnóstwo, natomiast wydaje mi się, że jest cała taka jedna kategoria, z której będzie najłatwiej wybrać coś, patrząc tymi kryteriami, mianowicie różnego rodzaju sprzęt sportowy i turystyczny. Na przykład można kupić komuś rower, który będzie sobie jeździł na wycieczki, a w sytuacji jakiegoś kryzysu ewakuuje się nim z miasta. Tak? Wszelkiego rodzaju sprzęt turystyczny, jakieś tam kuchenki, kubki termiczne, termosy, talerze. Ja Wam pokażę parę rzeczy, które sobie kupiłem ostatnio na prezent samemu sobie. Może ja to będę rozpakowywać, bo to tak to przyszło. Bardzo proszę. Tytanowy. Kurde, trzeba bardziej rozwiązać.
Tytanowy talerz Live Venture. Nie wiem, ile to waży. 70 gramów. Taki dosyć głęboki talerz. Co tu mamy dalej? Tytanowy kubek. Ja go kupiłem na stronie Empiku, tam było opisane, że to jest kubek termiczny. To nie jest kubek termiczny, widać. Ma tylko jedną ściankę. Waży 65 gramów. Leciutki. Jaka pojemność? 450 ml. Kurde, to prawie pół litra ma. Nie wygląda. Tytanowy komplet sztućców. To znaczy, jak to się... To znaczy one są częściowo tytanowe, częściowo chyba stalowe. No to dobrze, bo chyba stal się lepiej nadaje do krojenia i nabijania niż tytan i tytanowy karabinek. Ile to waży? 59 gramów. No i na przykład teraz ja sobie tego typu rzeczy, może akurat talerz to nie, ale kubek i te sztućce z całą pewnością będę trzymać w moim zestawie ewakuacyjnym. A jak sobie będę gdzieś jechać na wycieczkę, to sobie będę je ze sobą zabierać. I znów ktoś, kto łazi z plecakiem pod namiotem, tego typu rzeczy, no to kosztuje około stówy, około stówy, około stówy. To może być całkiem niezły budżet, żeby komuś właśnie kupić prezent. I dzięki takiemu talerzowi będzie nosić mniej rzeczy, w sensie będzie nosić lżejszy plecak, co na pewno z każdym kilometrem doceni. Kupiliśmy sobie też przy tej okazji kamerę Insta360 One X. To jest taka kamera, która działa w 360 stopniach, to znaczy mogę sobie nagrywać. Teraz się włączył aparat. Przełączam w tryb nagrywania kamerą, tak? I teraz mogę nagrywać siebie zarówno na tę kamerę, jak i na ten aparat. Mogę pokazać z tej kamery ten aparat. Mogę nagrywać, a dopiero potem kadrować. Ono się nam przyda przy wszelkiego rodzaju projektach, gdzie będziemy gdzieś chodzić na przykład, tak? Albo nagrywać coś. Ostatnio ten film o filtrze z czasów PRL-u, mam wrażenie, że nie wszystkie te ujęcia były idealne. Jak nagrywam kamerą zamontowaną na czole, to tak nie zawsze się łapało w kadr to, co ja chciałem pokazać. Taką kamerą zawsze się złapie w kadr. Byle kamera widziała to, co ja nagrywam, bo ja sobie tam potem przecież mogę wykadrować. To nagrywa wszystko dookoła. I oczywiście to już nie jest ten sam pułap cenowy, co te talerze za 100 zł. No to już jest droższy prezent, ale czasami też potrzebujemy kupić droższy prezent. Zresztą można się zawsze złożyć z całą rodziną, kupić jedną fajną rzecz. Zawsze uważałem, że lepiej skupić jeden fajny prezent niż 5 gównianych, tandetnych. Dlaczego wspominam o tym sprzęcie turystycznym? Bo dla mnie właśnie sprzęt turystyczny jest tym, który będziemy najprawdopodobniej wykorzystać w sytuacjach awaryjnych. Jednak ewakuacja z domu, czy sytuacja, gdy nie ma prądu, jest bardzo podobna do biwakowania w namiocie. Korzystamy z dokładnie tych samych sprzętów i nie ma sensu kupować specjalnie kuchenki gazowej z kartuszem tylko po to, żeby użyć ją, kiedy nie będzie prądu i gazu, jeśli mamy Kuchenkę na benzynę na przykład i po prostu możemy zadbać o to, żeby ona była sprawna. Troszkę gorszym rozwiązaniem jest, wydaje mi się, kupowanie zapasów żywności, czy to racji żywnościowych, czy to na przykład suszonego mięsa. Suszone mięso jest fantastyczną racją żywnościową, w sensie takim wsadem smakowym i cennym pod względem jakościowym. To nie są tylko puste kalorie z cukru, ale z drugiej strony ktoś może to po prostu zjeść, jak czekoladę, którą dostanie w prezencie. No słodycze, ja ogólnie jestem przeciwnikiem kupowania słodyczy, bo ogólnie jestem przeciwnikiem cukru. Dla mnie z deserów to najlepszy jest tatar albo ewentualnie wczorajsza pizza z majonezem, także zwłaszcza uważam, że dzieciom nie powinniśmy kupować słodyczy, bo dzieci i tak wystarczająco dużo cukru jedzą, żeby jeszcze je tym cukrem karmić. Tu jest przestrzeń do bardzo długiej dyskusji na ten temat. Nie kupowałbym tak samo na prezenty raczej alkoholu, bo alkohol też się konsumuje. Chociaż alkohol na trudne czasy warto jest mieć, w szczególności wysokoprocentowy, bo można go użyć do palenia, w ostateczności nawet jako paliwo, albo do dezynfekcji choćby stołów, kuchni, po prostu odpowiednio go rozcieńczając z wodą. Więc no, to fajna rzecz, ale na prezent się nie nadaje. Tak samo jak słodycze. Czyli zapas żywności raczej nie, bo zostanie zjedzony. Tu chodzi o coś, co zostanie z tym człowiekiem na dłużej. Świetnym pomysłem są różnego rodzaju zestawy samochodowe przetrwania. Ja kiedyś właśnie te racje żywnościowe dawałem ludziom do wożenia w samochodzie, ale z taką informacją, słuchaj, to masz trzymać w samochodzie, jak kiedyś utkniesz w śniegu, to ci się przyda. Święta są zimą, to jest dobry moment, żeby o takich rzeczach myśleć. Albo apteczkę samochodową z dobrym wkładem i na przykład przyrządem do wyciągania kleszczy. Bo to może być w wielu przypadkach jedyny przyrząd do wyciągania kleszczy, jaki obdarowana osoba będzie mieć w domu. Nie będzie musiała jechać dzięki temu do lekarza, poprosić o wyciągnięcie kleszcza dziecku, tylko zrobi to samodzielnie. A im szybciej się to zrobi, tym lepiej. W ogóle skoro o tym rozmawiamy, to powiem Wam o jeszcze jednej śmiesznej historii, bo uważam, że warto jest czasem zrobić prezent sobie. To znaczy kupić sobie jakąś rzecz, która mogłaby być uznana przez, nie wiem, żonę czy rodziców głupotą, ale z naszego punktu widzenia jest ona bardzo cenna. I na przykład ta kamera dla niektórych mogłaby być głupotą, ale ja jestem głęboko przekonany, że ona mi ułatwi pracę przy nagrywaniu filmów i podniesie jakość naszych produkcji. Dlatego uważam, że jest to fajna rzecz, ale ktoś inny mógłby uznać, że to jest głupota. <laughs> Ja sobie kiedyś, miałem tak powiedzmy 17-18 lat, ja sobie kiedyś kupiłem na gwiazdkę bardzo ładny nóż myśliwski. Tylko dlatego, że mi się podobał. Nie użyłem go do niczego, oprócz ewentualnie jakiegoś strugania patyka, ani razu. Nie jestem z rodziny z tradycjami łowieckimi, nie mam żadnego myśliwego w bliższej rodzinie, w życiu nie byłem na polowaniu, a ten nóż po prostu mi się spodobał w sklepie z militariami i sobie go kupiłem. Wiedziałem, że nikt mi go nie kupi, więc sobie kupiłem. I myślę, że gwiazdka jest właśnie takim momentem, kiedy sprawiamy przyjemność bliskim, możemy też sprawić przyjemność sobie.
Myślę, że musimy gdzieś znaleźć jakiś taki punkt równowagi, kupując rzeczy na trudne czasy, między gadżeciarstwem, kupowaniem rzeczy fajnych tylko dlatego, że wydają nam się fajne, a kupowaniem rzeczy, które najlepiej spełnią funkcje, jakich potrzebujemy, a jednocześnie będą najtańsze. Wiadomo, że lepiej jest kupić tanią i dobrą latarkę niż dobrą i drogą. Na przykład teraz doświetlam się tutaj w samochodzie całkiem fajną, tanią i chyba dosyć dobrą latarką, ale czasem jak chcesz sobie kupić fajną latarkę, to sobie ją kup. Tylko ważne jest, żebyś miał świadomość tego, że kupiłeś coś dlatego, że wydało ci się to fajne, a nie dlatego, że to jest naprawdę obiektywnie tobie potrzebne. Na koniec chciałbym tylko jeszcze zwrócić waszą uwagę na jedną rzecz. Stół wigilijny to nie jest miejsce na dyskusję o polityce i to nie jest miejsce na dyskusję o tym, że trzeba być przygotowanym na sytuacje awaryjne. To jest miejsce na to, żeby być z bliskimi, żeby spędzić z nimi miło czas, żeby zacieśnić te więzy, które będą nam potrzebne w sytuacji awaryjnej. To jest miejsce do zakopywania toporów wojennych, a nie rozgrzebywania starych, dawnych ran. Wiem, że nie w każdej rodzinie jest taka atmosfera. Niektórym ludziom święta kojarzą się tylko z przykrością, bo muszą przyjechać do domu rodzinnego i spędzać czas z ludźmi, których nie znoszą. Życzę Wam, żebyście nie byli w takiej sytuacji, żeby te święta były okazją do odpoczynku. A zamiast przy śledziu dyskutować o tym, na kogo trzeba głosować w kolejnych wyborach prezydenckich, może zapytajcie bliskich, czy nie potrzebują pomocy w porąbaniu drewna na opał na zimę, albo nie wiem, w wymianie instalacji grzewczej, albo w jakichś innych takich pracach, które pomogą im przygotować się na sytuacje awaryjne. Choćby nawet o tym nie wiedzieli. Bo mimo wszystko uważam, że prepper powinien starać się, żeby jego rodzina była na te trudne czasy gotowa, nawet jeśli nie chce. Pomysłów na prezenty jest mnóstwo i piszcie proszę koniecznie w komentarzach pod filmem, jakie są Wasze propozycje albo co się w Waszym przypadku sprawdziło, kiedy daliście to bliskim. Odnośniki do tych wszystkich rzeczy, które pokazałem, oczywiście również w opisie pod filmem się znajdą. Na koniec, życząc Wam wszystkiego dobrego, chciałbym Was zachęcić do obejrzenia innych materiałów, które dla Was przygotowaliśmy, a także do subskrypcji naszego kanału i włączenia powiadomień, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, które dla Was przygotowaliśmy, bo już są takie, które przygotowaliśmy, a jeszcze się nie pojawiły. Pojawią się niebawem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!